Pobłażliwość jest oznaką słabości, ale przede wszystkim spal heretyka, zabij mutanta, oczyść niewiernych. I po prostu jedziemy z drugą częścią siódmego odcineczka Warhammerowego czterdzieści tysięcy Dawn of War na definitywnej edycji. Ostatnio nasz Gabriel Angelos za dalszymi naradami swojego przyjaciela i kronikarza postanowił ruszyć, by odnaleźć ten chyba jakiś specjalny relikt, artefakt, który pozwoli mu odpowiedzieć na pytania, które nurtują naszego komendanta? Nie, dowódcę zakonnego Krwawych Kruków. No oczywiście w tle jeszcze jest tak zwany konflikt z, z naszym sprowadzonym inkwizytorem. No i przy okazji jeszcze tam gdzieś pomiędzy są szepty czarnoksiężnika chaosu, który próbuje zwerbować przyjaciela naszego głównego bohatera na swoją stronę. Co z tego wyniknie? No zobaczymy. No to jedziemy, nie? Dobrze, więc podgląd poprzedniego nagrania, czyli wstępu, no nie wykazał nic, co mogłoby sprawić, że mógłbym zacząć się denerwować. W sensie wszystko jest w porządku, gra została wczytana i kontynuujemy misję. No dobrze. Aha, bo my walczyliśmy o ten most.
I am ready to serve,
Yes, my lord.
My z jednej strony go zajęliśmy, ale równocześnie został on odbity troszeczkę przez naszych wrogów.
again.
Here to serve.
No dobrze. I my tutaj terminatorów zaczęliśmy
We stand
Initializing build
tworzyć, nie?
ready.
protocol.
Tak.
At last, back to war.
Dobrze by było, jakbyśmy...
Yes, my lord.
Dobrze by było, jakbyśmy my... Yy...
Yes, my lord.
O, tutaj zrobiłem trzy bole... Dobra, będzie jedna wyrzutnia rakiet. Zagiba... Zarąbałem się. No trudno.
Gates, purge the witches. We are the Emperor's chosen. Heresy grows from idleness.
Command me.
Direct us to Engaging the enemy.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
There is no such thing as innocence, only to
Dobra, powinniśmy bez...
Heresy grows from idleness.
O Jezu! Co tu się stało? Ale morałki poszły się... Za przeproszeniem.
What is your order?
Dygać.
What would you have me?
Regrouping.
Venerate the immortal Emperor. Feel my wrath.
Ever vigilant.
No... Kurde, kurde, kurde.
Fear denies faith.
Kurde, kurde, kurde.
We are the Emperor's chosen.
Hope is the first step on the road to disappointment.
Walk softly and carry a big gun.
Dobra, zbudował to, co miał zbudować.
Yes, most beneficent one.
Knowledge is power. Hide it well.
Dobrze. Ci idą. Okej. a, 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 no właśnie.
A, mam popula- maksymalną populację. Co musiałbym jeden oddział zlikwidować.
I stand ready.
On alert, brothers.
Ever vigilant.
The enemy must be nearby.
No dobra, no to...
Taking damage.
No to zróbmy, że tego zlikwidujemy.
Yes, my lord.
A ci są teraz gotowi na desant.
Fear denies faith.
I am ready to serve again.
Ciebie bym wolał, żebyś się akurat wycofał. A druga ekipa? A, bo to muszę dwa razy. Terminatorów. Terminatorzy są, no nie ma co porównywać, są o wiele potężniejsi.
Even in death I still serve.
Są o wiele potężniejsi.
Faith is our shield.
You await your command. Your will.
Więc was wycofamy. I wy wam damy...
Your will.
Bo wy jesteście pod młoty. A wy drudzy...
Yes, my lord.
Wy chyba pójdziecie w to lepsze. A, bo to mogę więcej niż... To damy, że będziecie daleko dystansowcami.
Even in death I still serve.
Was damy tutaj.
What is your order?
Zaczniecie ostrzał.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
My faith is my shield.
Knowledge is power.
O, w solu...
Hide it well.
no solówki nie będzie jednak z nią. No jeszcze idzie wsparcie.
Faith is our shield.
Dobra, to wy tutaj
Faith is eternal.
At your command.
pierwsze pojedynki oczyścicie troszeczkę ziemię.
Awaiting orders.
I am ready to serve again.
A ty, mój przyjacielu, a ty zbudowałeś, to zbuduj dwie wieżyczki od razu.
Enemy is attacking.
I am the instrument of his will.
Dreadnoty są naprawiane, znaczy zaraz będą naprawiane.
Faith is our shield.
Faith is eternal.
While the enemies of the Emperor still draw breath, there can be no peace.
Fear not the Psyker.
Awaiting orders.
On alert, brothers. The enemy must be nearby.
At your command.
No dobra.
By my command, attack!
A bo w sumie możecie już ruszyć.
My aim shall not falter.
Command me.
Wy te, najwyżej dorekrutujemy.
Cease and repent.
A mamy ten? Predatory? Nie mamy predatorów, a tu jeszcze nie... O, a tu... Aha, bo ja może energii nie miałem. No to trzy, będzie piętnaście, osiemnaście. Jeszcze jednego dreadnoughta damy. No i zrobiliście. Tu zaczniemy ulepszać. Oj, przepraszam.
Even in death I still serve. Command me.
Akurat ten rozwalony poszedł.
My faith is my shield.
I am ready to serve again.
Jakoś mnie to nie dziwi, że akurat ten... No dobra, ale se poradzę. Zaraz dostanie wsparcie Terminatorów i reszty oddziału. No to co, szybko ulepszamy.
We are taking damage.
As you wish.
Od razu damy na dwójeczkę ulep... A, nie mamy już... E.
Taking damage.
Dobra, no to powinni
My faith is my
It
nasi nasi przetrwać
shield.
is better to die for the Emperor than live for yourself.
bezproblemowo. Tu tą wysuniętą placówkę wroga usuniemy. I zaraz będziemy mieli tyły bezpieczne. I ruszymy na północ, za most. O kurde.
On alert, brothers. The enemy must be nearby.
Faith is eternal.
Ale mi masakrowali. Znowu ten posterunek. Mm. No te kurde platformy grawitacyjne to są jednak rzeźnia, rzeźnia.
What is your will?
A ja mam maksymalną populację.
Yes, most beneficent one.
Dobra, to wy pójdziecie tu.
As you wish. Here to serve.
W sumie ruszycie od razu dwóch.
Here to serve. I exist to serve.
Odbierają mi znowu tą jedno, ten, a, tą posterunek.
My faith is my shield.
Faith is eternal. At last, back to war.
To co, będą dwa czołgi i jeden dreadnought. No to się ładnie wszystko uzupełni na drugą ekipę.
At last, back to war.
Oczywiście obydwa pójdą pod ulepszenia do walki przeciwpancernej.
He who stands with me shall be my brother.
No co za skurwysyny.
Walk softly.
I am the instrument of his will.
O, dreadnoughta mi zniszczyli, super. No to zróbmy tego... A ja będę mógł we wskaźnik go dać? Chyba tak, nie? Bo czołgi to nie za bardzo, ale to już tak.
He who stands with me shall be my brother. My aim shall not falter.
Dobra, no to to wy już ruszajcie. I tą tutaj
By my command,
Faith is eternal.
ten, to miejsce.
attack!
I await your instructions.
Poczekamy na czołgi. Poczekamy na czołgi. I przy okazji będziemy ulepszać nasze jednostki. Pyk, pyk. O, tu jeszcze możemy.
My faith is my
This would be an excellent
To jest
shield.
location for a secondary base.
doskonałe miejsce na drugą bazę. No, tak zacząłem podejrzewać, że te dosyłanie
Beware.
Faith is eternal.
tych jednostek jest uciąż- bardzo uciążliwe. Dobra, te dwa czołgi powinny sobie dać radę. Dreadnoughty i Terminatorzy też.
I have awoken.
I await your instructions.
Ty będziesz... Idźcie w sumie naprawiać. One sobie powinny poradzić.
What would you have me do?
I am ready to serve again.
Jak tam ten mój? Ojeju, tu aż trzy czołgi za zatrudniłem. No to dobrze, nie? Nie będę narzekał. To ja się trochę pomyliłem chyba w obliczeniach. No dobra.
Into the maelstrom of battle!
Praise the Emperor.
At last, back to war. I am the instrument of his will. I have awoken. Even in death I still serve. We seek the enemy. Make way!
Today the enemy shall know fear.
Faith is eternal.
Cofnijcie się, no przecież musicie z nimi walczyć ciągle nak. Dobra, na spokojnie, na spokojnie.
I am ready to serve again.
A ty możesz wskoczyć tu, nie? Tak, możesz wskoczyć, dobrze pamiętałem. Już daj tą zasłonę dymną.
Today the enemy shall know fear.
A ja mam ten, właśnie, bombardowanie orbitalne teraz.
Taking heavy fire.
A nie, wy mieliście zająć posterunek.
Moving out. Onward to glory!
I am the instrument of his will.
Today the enemy shall know fear.
Dobra, to jeden oddział niech zajmuje.
Faith is our shield.
A reszta niech na, napierdziela się. A on, jest, on się jakby ładuje.
I am ready to serve, again.
Dobra, idźcie tu. Jak tam te dwa czołgi? Te dwa czołgi są. No kurde, zniszczył mi.
Yes, Lord.
We stand ready.
Dobra, i tak chyba powinniśmy dać radę. No dobra.
Objective logged.
Yes, Lord.
To ty, to wy szybko zbudujecie tutaj,
With all due haste.
jak to nazwać?
I am the instrument of his
He who
Wysunięty
will.
stands with me shall be my brother.
posterunek, dobra.
Faith is our shield. Objective logged.
Pójdziecie jako... No tylu powinno wystarczyć? No są, widzicie, bardzo groźni.
Faith is eternal.
Nawet dla naszych dreadnoughtów. Te działka są bardzo groźne, nieprzyjemne i sprawiające niemałe problemy.
The enemy is attacking!
At last, back to war.
Praise the Emperor.
We are the Emperor's chosen.
For the Emperor.
The Emperor protects.
I will destroy them
There is no such thing as weakness.
Terminatorzy dostają po dupie?
and burn their bodies.
Tak! Nawet dla nich to jest problematyczne. Jeden dreadnought został zniszczony. Na spokojnie.
Yes, Lord.
Zbudujecie obydwoje wieżyczkę.
Area secured.
With all due haste.
Od razu ulepszycie. No, no są gnoje bardzo problematyczni.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
Command me.
Od razu desant.
Today the enemy shall know fear. Fall in!
No dobrze, no tak powoli,
On alert, brothers. The enemy must be nearby.
Yes, my lord.
ale systematycznie, nie?
Yes, Lord.
No i pójdziecie zbudować tu ten odcinek.
Yes, Lord. Build routine seven two one initiated.
I am the instrument of his will.
No zaraz kolejny dreadnought się rozpadnie.
Command me.
The enemy is attacking!
Dobra, zaraz nowego dobudujemy.
At last, back to war.
My faith is my shield.
It is better to die for the Emperor than live for yourself. I will I am ready to serve, again.
Purge the unclean. The Emperor protects.
Dobra.
We await your command.
Wszyscy cofajcie. Dreadnoughty zostały zmasakrowane, te z oryginalnej, powiedzmy.
Command me.
Tak, dwa.
Deep striking.
What is your order?
Choć to nie jest tak do końca tragedia, w takim sensie,
Here to serve. Initializing build protocol.
w takim sensie, że... Dobra, nieźle, tylko część oddziałów.
We are the Emperor's chosen.
Te falkony są bardzo irytujące. No dobra.
The Emperor's finest. At last, back to war.
No i na pewno wy. Kurde. No miało mi zaznaczyć z powrotem.
We await your command.
Czekajcie. Dwójeczka i C R T L dwa i pród dreadnoty. C R T R dwa.
Enemy is attacking!
My faith is my shield.
Yes. I have awoken.
Ale wy zajmujecie.
Heresy grows behind us.
No brakuje mi jednego oddziału takich zwiadowców, nie? Dobra, dreadnoty tam szaleją. W pozytywnym znaczeniu tego słowa. Ulepszamy.
Yes, most beneficent one.
I pójdziecie tutaj na razie.
Objective achieved. I am the instrument of his will.
Praise the Emperor.
Initiating attack protocol twenty-three.
Kurde, strasznie się blokujecie.
On alert, brothers. The enemy must be nearby.
A wy macie teleport, no właśnie.
We await your command. Where do you need us most?
Wy też. Wy możecie po prostu wskoczyć i zrobić rzeźnię.
Walk softly and carry a big gun.
I have awoken.
O, możemy od razu dwóch wysłać, kolejnych.
Into the maelstrom of battle!
A ty jesteś ulepszony? Nie. No ale zaraz cię ulepszymy. A wy ruszacie, przebijacie się.
Space Marines, advance!
Od razu pyk, pyk, drugi oddział. Ulepszamy wieżyczkę laserową. I
Praise the Emperor.
Taking damage.
metodycznie idziemy do tych dziadów.
What here to serve.
O kurde! Nie...
I shall obey. Yes, Lord.
Cholerne wieżyczki.
Awaiting orders. Weapons at ready. It is time. Onward to glory!
Yes, Lord.
What is your order?
Initializing build protocol.
Awaiting orders.
Kurde. No Eldarami to... Nie lubię przeciwko nimi grać.
Walk softly and carry a big gun.
Dobrze, te nasze cukiereczki są bardzo twarde. A wy pójdziecie wspierać.
Direct us to the enemy. Faith is our shield.
No oni sobie w ogóle nie radzą, nie?
Yes, Lord.
Te, te, te gubię, gubią ścieżki ci nasi żołnierze. I to bardzo.
I stand ready.
At your command. Weapons at ready. It is time. Fear denies faith.
Masakra, ale moje fundusze idą. Przez to się jebać co chwilę.
Today the enemy shall know fear.
No to wycofajcie się, robicie takie kółeczko.
The enemy is attacking!
Yes.
Wy też zrobicie kółeczko, teleport, walicie.
Under fire!
No teleport!
Make way! Make way!
Fear denies faith. Let the grenade fly!
Today the enemy shall know fear.
Here to serve. I await your instructions.
This day shall be a glorious one
Taking damage.
Wy wszyscy tutaj.
for the Imperium.
Initializing build protocol.
I na razie...
What would you have me do?
Here to serve. Yes, Lord.
We await your command. Once more, we go to battle.
What would you have me do?
A jakiś czołg? Nie, to same dreadnoty mi tak padają.
Fall back and regroup!
No to dreadnoty cały czas produkujcie.
The Emperor's finest regrouping.
Taking damage.
Wy się trochę cofnijcie.
What would you have me do?
No dobra, na spokojnie. Tu jest budowany posterunek.
The Emperor's finest report.
Oni się trochę odpoczną. Jak tam?
Yes, Lord.
Ty dopiero idziesz. Idziesz tu zbudować. Znowu.
Build routine seven two one initiated.
Even in death I still serve.
No, robią robotę te wieżyczki. Ja wiem, że się powtarzam, ale gnoje robią robotę. Nam bardzo przykrą.
What would you have me do?
We shall prevail.
An open mind is like a fortress with its gates unbarred and unguarded.
Yes, most beneficent one.
I have awoken.
Pójdziecie z generator.
I exist to serve.
The Emperor protects.
Men, we must withdraw!
Jak tam nasze dreadnoty? Oprócz tego, że nie istnieją.
I command in the name of the Emperor.
Into the maelstrom of battle! Where you need us most. Faith is eternal.
Taking damage.
Dobra, możemy kolejny generator.
Here to serve.
Tu.
Build routine seven two one initiated.
Choć nie, nie uważam, żebyśmy potrzebowali wsparcia.
Yes, most
Ty to sobie zbudujesz.
I have awoken.
beneficent one.
Jakie mamy cele? A i wszystkie dodatkowe mamy, dobra. Wy też.
He who stands with me shall be my brother.
Ty też, przyjacielu.
Into the maelstrom of battle! Even in death I still serve.
Direct us to the enemy. Orders received.
We await your command. Make way! I am ready to serve, again.
Hope is the first step on the road to disappointment.
We are the Emperor's chosen.
Zaraz mi mojego predatora zniszczą. Dobra, ale jesteśmy coraz bliżej, na spokojnie. Czy oni zniszczyli? Nie, nie zniszczyli. Na razie tak dreadnoty mi masakrują.
I have awoken.
My powers are
Taking aim.
A jak ten mój przyjaciel?
Fear denies faith. Securing objective. Charge!
Ach, te moje...
The Emperor's finest report.
I await your instruction.
No to co, idziecie zbudować?
Build routine seven two one initiated.
Kolejny. A ty? Skończyłeś?
Yes, Lord.
To pójdziesz mu pomóc. Czołgi mój jeden już się poszedł kit kitrać, nie? Tak, zaraz kolejny się pójdzie kitrać. Ale tu już jest główna ich... Powiedzmy dolne miasto i, i głównej siedziby, więc...
Yes, my lord. Yes, my lord.
Fear not the sight.
To ty możesz iść.
On alert, brothers.
I have awoken.
The enemy must be nearby.
Więc na spokojnie. Jak Marines, widzę, że nasz Marines nie przyjmowali teraz głównego uderzenia.
The Emperor's finest report.
Tylko Terminatorzy. No taka była ich rola. Cofnijcie się, jakbyście mogli.
By these swords.
Bo zaraz mi umrzecie. O, i stój, zajmijcie ten posterunek. I się zregenerujcie.
Faith holds us.
We are the Emperor's chosen. Taking aim. We are the Emperor's chosen.
Your will?
Dobra.
For the Emperor.
Ever vigilant. None shall stop us. At your command.
Trzeba zniszczyć to, kurde, tutaj posiłki, ale pewnie szły masowo.
Yes, most beneficent one.
Tak na wszelki wypadek.
Build routine seven two one initiated.
Jak tam ulepszenia?
Jeszcze jeden predator. Dreadnoty.
Position secured.
Energii nie mam, tak mi żarło.
I am the instrument of his will.
Faith is our shield.
At last, back to war.
My faith is my shield.
Tak, wyczyśćmy cały tył, żeby nam nie przeszkadzali.
Faith is eternal. Where do you need us most? Even in death I still serve.
Tu już nic nie ma.
We are the Emperor's chosen.
We are taking damage.
Wszyscy idziecie do góry.
Even in death I still serve.
Wy też dreadnoty. No i ulepszacie. Drogie są te ulepszenia, nawet nigdy nie zwróciłem uwagi, bo zawsze mam tyle energii.
I have awoken.
Fear not the Psyker.
No dobra, już nasi powinni sobie poradzić. Troszeczkę, no, Eldarzy stawiali niemały opór. Pokazali, że z jakiej gminy, jakiej gliny są zrobieni. Ale i to i tak było za mało na szczęście.
Deploy behind enemy lines.
What would you have me do?
A w sumie skorzystajmy z tego. O. O, Predatora nam zniszczyli, skubani. O, or-, ostrzał orbitalny jest.
I have awoken.
What would you have?
No, możliwe, że lepszą opcją by było, jakbym użył go wtedy, kiedy były najtwardsze walki, ale no nie ma co narzekać.
Taking hits! Faith is our shield.
The Emperor's finest reporting.
No dobrze, nie? I skończymy.
I am ready to serve again.
Uuu, ale poleciał. No i git.
For the Emperor.
Zaraz wyeliminujemy resztę wrogich sił.
For the Emperor.
Tu mamy ten artefakt. Coś takiego. I tu, a, no i mamy monument. Misja wykonana.
It lies within reach now. You sense its power, do you not? Still think you have the strength to use it against me? Oh, That stands in your way is the Farseer.
Kill me, obliterate my body, and cast my name to the wind. But you must heed me. Bury that which lies beneath my feet. It will undo us all. I may be your enemy in this, but we both have a greater foe.
Do not listen, Gabriel. We must destroy this alien.
She knows much. Much we need to learn.
What could she offer but lies? Do not trust her, Gabriel.
The key! No! Damn you!
Who was that alien? What did he steal?
A key, the last step along a bloody path.
A key to what?
The undoing of us all.
Stop speaking in riddles!
He stole a key, a key to the shadows of this world, to the evil horror that lies within.
Tell me what this key does!
You do not know. Your Inquisitor keeps you on a short leash. He knows. Ask him.
How dare you speak ill of the Emperor's loyal subject?
He has known since he arrived, or should I say, he never left. Do you not think it convenient he appeared from nowhere and landed on the cusp of a warp storm? Or that I know him already? Human, you are caught in events beyond your reckoning. But we can help one another and stop the forces of chaos from succeeding.
You fought well, alien. And while we share common goals, I cannot risk your betrayal in this matter. You have squandered enough of my attentions.
No! For better or worse, we are locked in our course now, him and I. Your enemies have taken position in the Danan City sector. They will not remain there long. We are too weak to fight them. You have seen to that.
Ach, ta logika Eldarów, nie? Grozi nam niebezpieczeństwo, chaos napierdala. E, pojawili się, może nie sojusznicy, ale wrogowie naszych wrogów. Co robisz najpierw? A. Wysyłasz emisariusa i mówisz, dogadajmy się, bo jest taka i taka sprawa. B. Napierdalasz w nich, a potem jesteś oburzony, że oni nie chcieli zrozumieć twojego genialnego planu. Eldarzy w, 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 w pigułce. Ale cóż, mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za poświęcony czas i w miarę nawet szybci, szybki odcineczek mi wyszedł. No cóż, oto był właśnie siódmy odcineczek, a dokładniej druga jego część z mojej seryjki Warhammerowej na moim kanale. Niech Imperator was chroni i jedziemy z tym koksem.